Czy byłeś, czy byłaś kiedyś w sytuacji, że straciłeś, straciłaś absolutnie wszystko? Może zbankrutowałeś, może umarł ktoś dla ciebie bliski, może to był rozwód, może to poważna choroba, może amputacja, może niespełnione marzenia. Nie wiem, tego mogło być naprawdę dużo. I wydaje się, patrząc na życie, że niektórzy przechodzą tego w życiu więcej, niektórzy mniej, ale wydaje się, że każdy na jakimś poziomie przeżywa to, że coś stracił i że już nie może tego odzyskać. To bywa bolesne, to bywa trudne. I dzisiaj przyjrzymy się sytuacji takiej osoby, która straciła dosłownie wszystko. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ rozważamy różne cuda w życiu Jezusa. W Nowym Testamencie słowo cud i znak są słowami używanymi zamiennie. Cud to jest to, co Jezus uczynił, a znak to jest to, co on oznacza. I w Ewangelii Łukasza w 7 rozdziale czytamy pewną historię, która zaczyna się tak. Wkrótce potem udał się, chodzi o Jezusa, do pewnego miasta zwanego Nain, a podążali za nim jego uczniowie i tłum wielki. Czyli łatwo sobie wyobrazić, idzie Jezus, idą uczniowie, idzie tłum, dochodzą do pewnego miasta. Gdy przybliżyli się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Czyli spotkały się dwa tłumy. Wiadomo, że pierwszeństwo ma ten, który wychodzi, więc ten tłum wychodził, bo nie chowano w mieście, tylko poza miastem. Więc dwa tłumy i pewnie dwie różne emocje. W jednym tłumie byli ludzie, którzy byli podekscytowani, słuchali Jezusa, byli zaciekawieni, byli ożywieni. I drugi tłum, w którym była samotność, smutek, beznadzieja, gdy wydawało się, że wszystko się już skończyło. Możesz powiedzieć, no Andrzej, nie dramatyzuj, to wiadomo, był syn matki, więc ona cierpiała jedynak. Ona cierpiała z tego powodu, że na pewno on nie żyje, to na pewno. Ale też musimy zrozumieć, co w tamtej kulturze to oznaczało. Ona była kobietą. Nie miała męża, bo była wdową i umarł jej jedyny syn. Czyli cały jej majątek był do rozdzielenia przez Radę Miasta. Ona mogła jedynie prosić, żeby ktoś ją przygarnął, dał jej jakąś strawę. A jeżeli nikt taki się nie znalazł, była skazana na żebranie. A jej majątek przepadał. Majątek nie należał do kobiety. Jeżeli umierał mąż, należał do synów. Jeżeli ona miała jednego syna. Jeżeli syn umierał, majątek należał do miasta, a nie do niej. Okrutne? Okrutne, ale tak było. Więc ona była zrozpaczona, bo umarł wcześniej jej mąż, którego prawdopodobnie kochała. Umarł jej syn, którego kochała i została bez niczego, czyli można powiedzieć w jej sytuacji dokładnie, dokładnie straciła wszystko.
I tu słowo pokazuje nam niesamowite miłosierdzie Boga do nas ludzi. Na jej widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej, nie płacz. Więc na jej widok ona nic nie zrobiła, ona cierpiała. Jak mówi jeden z psalmów, i bardzo lubię te słowa, Panie, Ty widzisz trud i udrękę i patrzysz, aby wziąć je w swoje ręce. Bóg widzi trud, Bóg widzi naszą udrękę, Bóg widzi, jak cierpisz i Bóg sam przychodzi, żeby pomóc Ci. To jest niesamowite. Bóg może przyjść w różne sposoby. Przez audycję, którą słuchasz, w czasie modlitwy, w czasie czytania książki, w czasie nawet filmu, który zupełnie nie jest jakimś filmem o duchowości religijnym. Ale Bóg może też przyjść bezpośrednio. Kilka razy w moim życiu tego doświadczyłem, że kiedy byłem taki zdołowany, sfrustrowany, kiedy wydawało mi się, że całe moje życie się rozpadło z różnych powodów, i to rozpadło nie oznacza, że nie wiem, straciłem pracę, grozi mi śmierć, chociaż i takie przeżyłem rzeczy. Natomiast często po prostu wydaje nam się, już nigdy nasze marzenia się nie spełnią, nie będziemy szczęśliwi, odrzucił nas ktoś, kogo kochaliśmy, nasze ambicje się nie spełniły, różne rzeczy mogły przyjść. Wydaje się, że straciliśmy wszystko. Ale Bóg widzi to. I Bóg mówi, nie płacz. Dlaczego mamy nie płakać? Ponieważ On jest odpowiedzią, On jest rozwiązaniem. I teraz, rozumiesz, nie chodzi o to, żeby nie mieć żałoby, jeżeli coś było warte, czy ktoś był wart naszej miłości, jest wart naszych łez, tak, to jest ważna zasada, ktoś, kto, czy coś, co było warte naszej miłości, jest warte naszych łez. Natomiast chodzi o to, taki rozpaczliwy płacz i smutek, który nas zamyka i mówi, już nigdy nie będzie dobrze. Ale Jezus nie tylko wypowiada słowo. Czasami tak się właśnie zaczyna pociecha w naszym życiu, że gdzieś doświadczamy jakiegoś spokoju na modlitwie, gdzieś przychodzą nam myśli pełne nadziei, jakieś dobre słowa od kogoś, jakaś inspiracja. To jeszcze nie jest zmiana sytuacji, ale to już jest pociecha, to już jest zapowiedź zmiany. Jak mówi jeden z psalmów, znak, zapowiedź pomyślności. I co robi Jezus? Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. I to jest niesamowite, że Bóg może przywrócić to, co w naszym życiu umarło. I nie mam tu na myśli tego, że ktoś, kto umarł dla ciebie bliski, Bóg ci go przywróci. Ale pamiętam człowieka, takie małżeństwo, wspaniałe małżeństwo, wierzący ludzie, kochani przez swoje dzieci, później wnuki. I ona zmarła. Była wierzącą osobą, zachorowała na nowotwór, wierzyli, modlili się, my też się modliliśmy, zmarła. I ten człowiek był naprawdę, pogrążył się w wielkim smutku. On ją bardzo kochał, on nie stracił wiary. On modlił się, on wołał do Boga, my modliliśmy się, wołaliśmy do Boga, żeby go pocieszył. Przeszedł ten czas smutku, żałoby.
I dzisiaj, wiele lat po tym wydarzeniu, jest szczęśliwy z inną kobietą, z nową żoną. I on mówi, nigdy nie myślałem, że ból po tej zmarłej pierwszej żonie kiedykolwiek ustąpi. Bóg sprawił, że nie tylko ból ustąpił, chociaż trwało to czas, ale że także dał mu inną kobietę, która go pokochała, a on ją. I wszystkich ogarnął strach, wielbili Boga i mówili, wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził swój lud. I rozeszła się wieść o nim po całej Judei, po całej okolicznej krainie. No i możesz też powiedzieć, Andrzej, ale nie zawsze tak bywa. Tak, nie zawsze tak bywa, ale balansuję to bardzo często, mówiąc w audycjach o nowym niebie i nowej ziemi. O, ja się zakręciłem. Natomiast chcę tutaj powiedzieć, tak, oczywiście tak, ale też po tej stronie życia Bóg jest w stanie odpowiedzieć na nasze wołania. Nie mówię, że odpowie na wszystkie, ale mówię, że może. I że jeżeli będziemy wołać, to stwarzamy mu możliwość, żeby to zrobił. A więc, Jezu, przychodzimy dzisiaj do Ciebie tak jak ta wdowa. Tak jak zobaczyłeś ją i współczułeś jej, bo widziałeś, jak bardzo cierpi. Tak zobacz nas i współczuj nam, bo zobacz, jak bardzo cierpimy. Zobacz na tych, którzy naprawdę cierpią, bo stracili kogoś bliskiego, bo stracili swoje zdrowie, bo utracili coś ważnego w życiu. Ty widzisz ich i Ty wiesz, jak im pomóc. Duchu Święty, stąp na tych wszystkich ludzi, ogarnij ich ciepłem Twojej miłości. Niech oni teraz doświadczą tego, że ich kochasz. Niech oni doświadczą Twojej pociechy, Twoich nadziei i Twoich dobrych myśli. I Duchu Święty, doprowadź ich do tego, co najważniejsze. Tak jak ta kobieta nie tylko odzyskała swojego syna, kogoś, kogo kochała, ale też odzyskała pociechę od Boga, odzyskała nowy obraz Boga, uzyskała relację z Jezusem. Tak spraw, żebyśmy z tych wszystkich życiowych tragedii wyszli, mając lepszą, żywszą i mocniejszą relację z Jezusem. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Boże Słowo, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku pod nagraniem.